Looking at me, boy, you're looking at me, girl. You're looking at me, keeping that love, but you're looking at me. I keep it red, but they keep it coming. Nothing that bad, I can do you no harm.
Do Woli Chorzelowskiej przyjechaliśmy na zgrupowanie, które zakończymy grą kontrolną. Ma ono nam pomóc w przygotowaniach do nadchodzącej rundy wiosennej. Pracujemy w tym tygodniu tak, jak to mamy w zwyczaju przed każdym kolejnym meczem ligowym, a więc skupiamy się na wszelkich aspektach związanych z piłką nożną. Jeśli chodzi o taktykę, koncentrujemy się na rozwoju i doskonaleniu naszej idei gry, w tym w fazie finalizacji, czy też zabezpieczaniem się przed kontratakami yy, przeciwników. Wszystkie jednostki treningowe odbyły się zgodnie z planem i po krótkim pobycie tutaj wracamy do Rzeszowa, by kontynuować nasze przygotowania już na miejscu.
Give it a chance to thrive, but you will never save it. Got a lot of keys, but keep it chic. Nothing I would do will never click. You and I, we don't see eye to eye. Will never fly. Don't let it die. Looking at me, boy, you're looking at me, girl. You're looking at me, keeping that love, but you're looking at me. I keep it red, but they keep it coming. Nothing that bad, I can do you no harm.
Blokujemy nogę zakroczną, biodrowo-lędźwiowy. Dwie serie po pięć. Każdą serię wykonujemy. Dwie serie po pięć, będą cztery litery. Czyli tak zwane presy. Łokcie są pod sztangą, nie frontalnie i brzuch spięty. Wdech nosem. Łokcie są pod sztangą. Góra. I raz, dwa, trzy, góra. Raz, dwa, trzy. Brawo, Marcel. Jeszcze próbuj troszeczkę biodrem podnieść. Znowu teraz poślad spięty, poślad będzie spięty. Na poślad.